Konfederacja przedstawiła dzisiaj pakiet wolności słowa w mediach społecznościowych. Co to jest i na czym polega?
Odpowiadamy na sytuację, która miała miejsce w ostatni weekend. Oligarchowie internetu, grupa dużych korporacji postanowiła zakończyć wolność słowa na platformach dominujących na rynku, a także powstrzymać rozwój konkurencji. Widzieliśmy to skasowanie profilu prezydenta Trumpa, skasowanie setek, o ile nie dziesiątek tysięcy innych profili, dodatkowo uniemożliwianie rozwoju alternatywnym platformom, takim jak Parler, Gab czy inne, wymówienie serwerów przez Amazon, usunięcie aplikacji ze sklepów Google'a i ze sklepów Apple'a. Wszystko rozegrało się tak naprawdę z dnia na dzień, z nocy na noc, od piątku wieczór do niedzieli. To jest niesamowita sytuacja. Niektórzy mówią, komentatorzy nawet o puczu korporacji internetowych. Te korporacje, o których mówimy, dominują rynek dziewięćdziesiąt dziewięć procent urządzeń mobilnych, gdzie już ponad połowa komunikacji odbywa się przez internet na urządzeniach mobilnych. One dominują też całkowicie rynek platform społecznościowych. Przypomnijmy, że w Polsce w tej chwili Facebook i Twitter um, dominują, a te pomniejsze korporacje e, jak Instagram są współwłasnością, na przykład Instagram jest własnością Facebooka, e, więc za bardzo w tej chwili nie ma jakiejś wielkiej alternatywy. To, co proponujemy tutaj, to są rozwiązania prawne e, mające odpowiedzieć tylko na część tego problemu, bo problem jest złożony, problem jest regulacyjny, technologiczny, e, problem, <clears throat> problemem jest w ogóle jakakolwiek konkurencja na rynku, żeby ona była. Ta konkurencja w tej chwili została przez te ruchy serwerowni Amazona sparaliżowana. Natomiast my tutaj odpowiadamy na jeden konkretny problem w tym pakiecie, utrzymanie swobody wypowiedzi. Postulat jest bardzo prosty. Polscy obywatele powinni mieć możliwość zabierać głos tak długo, jak nie łamią prawa. To postulat prosty, zrozumiały, bo powiedziałbym nawet minimalistyczny. Jeżeli prawo jest złamane, treści mają prawo być usunięte, natomiast decyzja taka ma podlegać kontroli sądowej. Pomysł jest nie nowy, pomysł był już przedstawiony podczas dyskusji u Rzecznika Praw Obywatelskich w dwa tysiące szesnastym roku. Co ciekawe, różne organizacje pozarządowe, niezależnie od barwy ideologicznej, zgodziły się, że ten pomysł ma sens. Niestety nic się nie stało. Przez ostatnie pięć lat nic w tej kwestii się nie stało, więc idziemy do przodu i przedstawiamy pakiet. Omówię krótko te punkty, tak? Pierwsza sprawa, zgodne z polskim prawem i łatwo dostępne regulaminy mediów społecznościowych. Nie może być tak, że regulaminy zawierają klauzule niedozwolone na gruncie polskiego prawa. Nie może być tak, że regulaminy nie zawierają postanowień, które powinny zawierać na gruncie polskiego prawa, więc odsyłam do ustawy o świadczeniu usług drogą elektronicznych, drogą elektroniczną. Regulaminy muszą być jasne, zrozumiałe, czytelne, kompletne i przede wszystkim zgodne z polskim prawem, w szczególności z polską konstytucją, która zapewnia prawo do rozpowszechniania informacji. Druga sprawa to obowiązek uzasadnienia decyzji o kasowaniu postów i profili. W tej chwili jest tak, że w praktyce decyzje zapadają anonimowo, korporacje internetowe nie wyjaśniają, dlaczego coś znika, albo przedstawiają wyjaśnienia generowane automatycznie ogólnikowe.
Nie wiadomo, kto te decyzje podejmuje. Z filmów dokumentalnych, które zajmują się przedstawieniem, jak wewnątrz działają korporacje internetowe, wiemy, że osoby, które podejmują te decyzje, często nawet nie znają języka tego państwa, w którym podejmują decyzje i mają na to zaledwie kilka sekund. To się musi zmienić. Nie może być tak, że ktoś nas cenzuruje, podejmując decyzję w kilka sekund, nieznany z imienia i nazwiska, pracujący na drugim końcu świata i podejmujący decyzję co kilka sekund. Trzecie, trzeci postulat. Możliwość odwołania się użytkownika do polskiego sądu. Decyzja podejmowana wewnątrz korporacji o usunięciu treści musi podlegać kontroli sądowej. Koniec, kropka. Trzeba stworzyć prawo, trzeba stworzyć specjalną procedurę i tego dotyczy czwarty postulat, wyrok sądu w czterdziestoośmiogodzinnym postępowaniu elektronicznym. Oczywiście jakiekolwiek prawa obywatelskie, które są nam gwarantowane poprzez odwołanie do sądu, gdzie postępowanie trwa kilka lat, są fikcją. Jeżeli postępowanie trwa kilka lat, to stać na takie postępowanie tylko najbogatszych, co kończy się tym, że z praw obywatelskich korzystają duże korporacje, zwykli obywatele są tych praw pozbawiani, bo nie stać ich na to, żeby kilka lat procesować się w sądzie. czterdzieści osiem godzin na wyrok sądu, postępowanie w całości elektroniczne, usprawnienia pomiędzy korporacjami w przesłaniu uzasadnień dokumentów, przegląd sprawy szybki, jeżeli sąd uchyla decyzję, treść wraca. Prosty schemat, prosty pakiet. Oczekujemy, że tego typu pakiet wolności słowa w mediach społecznościowych przybierze jak najszybciej formę prawa i zostanie po prostu uchwalony, a korporacje muszą zostać postawione przed swego rodzaju faktem dokonanym. W Polska jest krajem wolności słowa, jeżeli chcą zarabiać na polskim rynku. Przypomnijmy, że korporacje zarabiają tutaj duże pieniądze i te pieniądze są po pierwsze z obrotu danymi. Korporacje zarabiają na tym, że my im udostępniamy swoje dane. Po drugie, korporacje zarabiają oczywiście na budżetach reklamowych. Jeżeli korporacje internetowe chcą zarabiać na polskim rynku, na polskich obywatelach, muszą respektować naszą kulturę polityczną, która jest kulturą wolności wypowiedzi. Być może Amerykanie już nie są tym zainteresowani, a my jesteśmy. I jeżeli chcą tutaj zarabiać, niech się do tego dostosują.
Konfederacja, wolność i niepodległość.